Cześć, zapraszam Cię na czytanie dla zodiakalnej Panny na pierwszą połowę lutego. Jeśli potrzebujesz prywatnego czytania, to zapraszam Cię do przypiętego posta. Tam znajdziesz linka do mojego sklepu, gdzie znajdziesz dużo różnych czytań. A ja teraz przechodzę do kart. No i wypadła kapłanka. Zaraz jeszcze sobie przetasuję te karty. Może coś wypadnie, jakiś większy kontekst. Póki co widzę, że Ty za bardzo nie wychodzisz, <laughs> tak jakby to powiedzieć, przed publikę. Jesteś w takiej swojej energii. Może dużo spędzasz czasu sam ze sobą. I masz ku temu jakby, no teraz jest ten czas po prostu dla ciebie, takiego zastanowienia się i takiej wyostrzonej intuicji. Więc jeśli czujesz, że potrzebujesz tego czasu dla siebie, no to jak najbardziej. To jest tu potwierdzenie w kartach, że to jest ten czas, żebyś go tak właśnie spędził bardziej na takiej pracy wewnętrznej niż na działaniu takim, manifestowaniu jakiejś rzeczy, bo może teraz po prostu nie być to widoczne. I umiarkowanie mówi o tym, że właśnie rzeczy dzieją się za naszymi plecami i my nie musimy za dużo też robić, żeby się coś wydarzyło, więc to jest też bardzo takie, no współgrające są te energie takie, że wszechświat więcej być może robi niż ty teraz. Jakby nie musisz za dużo działać w swoim życiu. I weź sobie po prostu ten czas dla siebie. Królowa mieczy. <clears throat> Więc też jest taka właśnie asertywność i być może ty może się tak trochę odciąłeś od ludzi, właśnie bo chciałeś zaoszczędzić tej energii dla siebie, bo teraz jest ten czas, żeby tak zadbać o siebie i posłuchałeś tego głosu w sobie, który ci mówił, żeby tak pospędzać trochę czas ze sobą. Takie mam tutaj wrażenie, że to jest czytanie dla kogoś, kto Kto jest taki, no nie wiem, słucha siebie bardzo i robi to właśnie, <laughs> robi to dobrze, robi to po to, żeby odnowić w sobie właśnie to źródło tej mądrości, tej intuicji. Tu jest też właśnie to przesłanie trochę o samotności, ale takiej jakby usprawiedliwionej samotności, że tak powiem, że ty nie robisz czegoś, nie izolujesz się od ludzi, bo się tak sparzyłeś na ludziach i po prostu się odcinasz, że to nie jest taka energia, to jest bardziej taka, że nie czuję teraz tego, żeby przebywać z ludźmi, więc posiedzę sobie w domu i okej, i to jest okej. <laughs> Po prostu. No właśnie taki pustelnik i jakby ty wiesz o tym, że będzie jeszcze czas, żeby wychodzić do ludzi. No i teraz po prostu jest czas, żeby posiedzieć ze sobą i jak najbardziej <laughs> widzę, że to jest takie właśnie wszystko zgodne. No i to służy temu, żebyś ty właśnie tak nabrał tej perspektywy i się tak ugruntował, bo wisielec to jest taka właśnie bardzo energia, która mówi o no, takiej stagnacji, ale ty robisz to, bo wiesz, że to ci przyniesie no, jakby, że to cię później wtłoczy w jakąś bardziej taką energię do działania, tylko jeszcze nie teraz, że to ci nada jakby różnych takich form, ale w przyszłości. Teraz jest czas, żeby się zatrzymać i ty dajesz sobie ten czas. I król mieczy. Bardzo taka mieczowa energia tu jest, taka na wysokim poziomie, że tak powiem, że ty raczej robisz to wszystko właśnie z tej dbałości o swoje dobre samopoczucie mentalne i ten spokój ducha. I też zbierasz siły, żeby samemu coś stworzyć większego. Być może to jest właśnie przygotowanie się do jakiegoś przedsięwzięcia, w którym no, ty wiesz, że po prostu będziesz potrzebował więcej tej energii, więc sobie teraz ją tak odnawiasz w sobie. No i to jest właśnie przygotowanie do tego, żebyś później wyszedł do świata i w takiej swojej najlepszej formie. Także duże tutaj są przygotowania. Jeśli tego nie czujesz, jeśli się na przykład frustrujesz tym, że ci coś nie wychodzi teraz, to wiesz, że to jest po to, że jakby to, że ci teraz coś nie wychodzi, to dlatego, że ci jakby później będzie to wychodziło, że to nie jest teraz ten czas. Jakoś tak czuję, że mam ci to powiedzieć.
Teraz jest czas, żeby pobyć ze sobą i odnowić w sobie to źródło. Dobra, czy chcę coś wyjść z tej talii? Co tu jeszcze chce wyjść? Zobaczmy. No, jakoś z tej talii za bardzo nie chce wyjść nic. Co ciekawe, a właśnie chciałam więcej kontekstu do tych rzeczy, co mówię. Teraz jest ten czas, żeby się zwrócić do źródła. To jest w ogóle pierwsza karta w tej talii. Ona jest bardzo ważna. Ona jest taka właśnie, ja czuję, że ty wchodzisz na takie bardzo głębokie przestrzenie. Takie po prostu odnawiasz w sobie to źródło tej energii. I stąd jest ten czas. Jakby po to on jest. Po to jest to odcinanie się od ludzi, dbanie o swoje granice. Być może dużo bierzesz kąpieli i się tak jakby uziemiasz w ten sposób, tak oddajesz tą nadwyżkową, niepotrzebną energię jakby do tej wody, tak? Że tak, no nie wiem, może to być taki przekaz w tym. Woda jest właśnie takim żywiołem, który dużo przyjmuje różnych energii, więc może oddajesz wodzie te rzeczy, których ty nie potrzebujesz. Taki przekaz tu też widzę. Dobra, co jeszcze chce wypaść? Jakoś ciężko z tej talii, nic nie chce wypadać. I jeszcze jest wiatr, więc to są te nowa energia, która przyjdzie, tak to widzę. Te nowe pomysły, na które, no to też ta energia powietrza to jest taka też wszechobecna, więc ty przygotowujesz się do wdrożenia tych pomysłów. Jakby na razie one się rodzą w twojej głowie i się tak formują. I też wiatr przynosi zmiany. Powietrze to jest w ogóle taki bardzo, bardzo taki zmienny żywioł, więc dużo tu jest o takim niedziałaniu, tylko jakby nie działaniu w takim materialnym świecie, tylko być może się dużo dzieje po prostu w twojej głowie. I to jest jak najbardziej okej teraz. Teraz jest na to czas. I kruk też mówi o podążaniu za swoją taką prawdą.
Więc no, odkrywasz w sobie to źródło, skąd pochodzi ta prawda i tak pielęgnujesz je. Więc to służy temu, żebyś ty później wyszedł właśnie do świata w tej formie, którą chcesz pokazać ludziom, którą chcesz pokazać światu. I to będzie ta twoja taka najprawdziwsza twarz, którą masz. Tak myślę. <laughs> Mam nadzieję, że tak będzie. I jeszcze jest zbieracz, więc ta karta mówi o tym, że ty po prostu korzystasz z tego, co ty masz pod ręką. Jesteś w stanie jakby tak pozbierać, tak sobie jakby zgromadzić zasoby z twojego otoczenia. Może ci to coś mówi o twojej sytuacji, że jakby ty jesteś w stanie znaleźć wszystko, czego potrzebujesz w twoim otoczeniu, w tym miejscu, w którym teraz jesteś. Jeszcze takie karty wypadły. To jest taki wojownik, który właśnie też idzie ze swoją prawdą. To takie podobne mają przesłania te karty. Więc ty właśnie tak zdejmujesz z siebie te warstwy, które cię tak właśnie blokują przed pokazywaniem siebie w prawdzie i później naprawdę pokażesz siebie w takiej pięknej odsłonie. Bo tu jeszcze jest karta, która mówi o pięknie i o tym, że ty chcesz bardzo tego, żeby wszystko było takie harmonijne, takie właśnie zgodne z tą prawdą, która jest w tobie. I ja myślę, że ty robisz to wszystko po to, żeby to właśnie takie było, żeby to wszystko tak działało na końcu i to będzie działało, bo dajesz sobie teraz ten czas i no, woda i królowa kielichów, więc daj sobie teraz ten czas takiego rozumienia siebie, współczucia dla siebie być może i do tego, co ty teraz przeżywasz, tego właśnie transformowania tej energii. Taki właśnie czas dla siebie też jest właśnie potrzebny, bo no, odnawiasz swoją energię, tak? Odnawiasz te takie rezerwuary, źródła, <laughs> które są w tobie. Nie wiem, czy się tak mówi. Rezerwuar się chyba mówi po prostu. Więc tak, odnawiasz w sobie te przestrzenie, z których czerpiesz, żeby potem właśnie wyjść do świata. I ten paź buław, on jest taki bardzo może za szybko coś chcieć zrobić, ale ma za to dużo pomysłów. Więc ta Twoja energia jest na razie jeszcze taka bardzo mało w działaniu. To znaczy w działaniu dla siebie to jest bardzo, <laughs> że tak powiem, ale jeszcze nie jest czas, żeby wychodzić do ludzi i jeszcze nie jest czas, żeby tak dużo od siebie oczekiwać, bo być może nie będzie teraz to tak wyglądało, jak Ty będziesz tego oczekiwał, jak Ty będziesz chciał, bo no jeszcze musisz przejść przez jakieś swoje takie trudniejsze jakieś traumy, trudniejsze takie momenty. No ale jak się z tym uporasz, to <laughs> tutaj powiem Ci, że czeka na Ciebie as denarów i świętowanie, trójka kielichów, więc to wszystko jest po coś. Ten czas takiego zatrzymania jest, żeby właśnie skonfrontować się z tymi trudnymi rzeczami w sobie i żeby wyjść w jak najlepszej formie do świata. I wtedy przed Tobą się otworzy ta brama z tymi skarbami, <laughs> z tymi właśnie rzeczami, z tą obfitością, która czeka na Ciebie. Jeszcze sobie tutaj wzięłam tą talię, czy coś chce z niej wyjść. Ty wiesz, co masz zrobić. I ja myślę, że Ty wiesz po prostu teraz, żeby sobie dać ten czas dla siebie, bo wiesz, że to jest po coś. Wiesz, że to jest po coś i to Tobie służy teraz, takie odosobnienie. I właśnie, no być może inni mogą tego nie rozumieć, ale to nic, bo to nie jest czas, żeby się tak właśnie przymilać innym. To jest czas, żeby przede wszystkim myśleć o sobie. No i jeśli właśnie nie dajesz sobie tego czasu, to powiedz w końcu sobie tak i pójdź za tym, co ty czujesz, bo no tutaj jest takie mocne wezwanie do słuchania swojego głosu, który jest w tobie. Także dzięki Ci za to czytanie. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli tak, to daj łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał i będziemy się widzieli częściej. Pa, pa!